Jeszcze ważna informacja przy zacięciach, tak? Prowadzę tutaj sobie ogień, czy po pierwsze to, co powiedziałem, krojenie, stawiam, podchodzę do ścianki, stawiam, przesuwam, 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 przesuwam. Na nogach, ładnie przechodzę na nogach. Druga rzecz, mam zacięcie, schodzę na dół bardzo ładnie i jeżeli magazynek muszę wyjąć, to też Wam już o tym mówiłem, wyjmuję magazynek w pachwinę, bo jak zgaszę światło, to go tu na ziemi nie znajdziecie albo będziecie musieli użyć światła. A najlepiej przy usuwaniu dłuższym, usuwaniu zacięcia, żebyście nie mieli, żebyście siebie nie oświetlali, czyli swojej pozycji nie ujawniali. Nie mówię, że ktoś was przez ściankę zdejmie, ale nieraz, teraz wszędzie są ścianki gipsowe. Miejmy nadzieję, że nigdy wam te umiejętności nie będą potrzebne, ale przez ścianki gipsowe pociski przelatują jak przez masło. Więc nie ujawniamy swojej pozycji.
Ale przy prostym zacięciu też odkładamy magazynek, czy mogę trzymać w ręku?
Nie, jeżeli tu usuwam zacięcie, dobijam, przeładowuję i pod palcem czuję po ciemaku, a w dzień widzę, że jest dobrze, no to gotów, tak?
Nie, nie, ale tak.
Ale jeżeli muszę usunąć zacięcie mocniej, coś dalej, to wyjmuję magazynek i nie przeładujesz teraz. Chowasz magazynek, przeładowujesz kilka razy i dopiero bierzesz magazynek, wkładasz, przeładowujesz i gotów. Jeżeli musisz wyjąć magazynek, zawsze chowaj go tutaj w pachwinę, tak? Ostatecznie do zasobnika, ale ten z tego zasobnika, po pierwsze chwilę to trwa włożenie, a ty masz być szybko gotów do następnej akcji.